Witajcie moi kochani parafianie w kolejnym mrówczym filmie. Może dla wielu w smutnym okresie, bo ostatni weekend wakacji, no ale trzeba dać radę i nie poddawać się. Jak zwykle wdała mi się tu taka mała przerwa i to już chyba zostanie jako taki standardowy wstęp, ale będziemy z tym walczyć. Trochę pomysłów przez ten czas się nazbierało, bo oczywiście mimo braku filmów kolonie rozwijały się swoim torem i jak najbardziej do przodu i od razu pierwszym filmem po przerwie chcę zacząć ciekawą serię, no i taką moją przygodę z nowymi mrówkami w mojej hodowli, które już jakiś czas goszczą w shortach i to na nie polowałem tego roku i plan był, że jak już one będą, to zabieram się za filmy. A więc jest nadrzewnica czteroplamka, nazywana też czterokropką lub Dolichoderus quadripunctatus, chyba dobrze to powiedziałem, co oznacza w sumie to samo co w polskim nazewnictwie. Bardzo fajna mróweczka z chyba tylko jedną wadą. No gdyby była choć odrobinę większa, śmiało mogłaby startować w konkursie na najładniejszą mrówkę w Polsce. Tylko zobaczcie, taki brązowo-czerwony tułów, odwłok i głowa ciemna, do tego te kropki cztery, choć takie najbardziej w oczy się rzucające są dwie. No petarda. I jakby to wszystko tak ubrane rosło większe, to już by był komplet. No ale musimy się zadowolić tym, co jest. Dziś wam opowiem, jak ją złapałem, w czym będę trzymał przynajmniej na razie i jakie mam takie wczesne plany. Do tego liczę na wasz odzew, bo widzę, że wiedza o tej mrówce bardziej siedzi w głowach hodowców niż w internecie. A więc na początku to nawet nie celowałem w tą mrówkę. Dla mnie to jakaś masakra szukanie królowych tak małych gatunków. Do tego tak mało różniących się od robotnic. Jak to ma miejsce jeszcze u kartonówek, ale i na nie znajdę sposób. Czterokropka też uchodzi lub może z tego co obserwuję uchodziła za dość mało spotykany gatunek mrówek. Wikipedia podaje, że jest na czerwonej liście zwierząt zagrożonych i ginących, ale do polskiej czerwonej księgi już nie trafiła i nie jest też prawnie chroniona. U mnie na działce to bym nawet powiedział, że jest jej bardzo dużo, a mimo tego nigdy nie zauważyłem rójki. Już wam pokazywałem w shortsach jakiś czas temu na jednym z pni ściętej śliwki sporo ich grasowało i dochodziło do tego, że te mrówki wdzierały się do altany i tak dalej. Mrówki te uchodzą za trudne w wyprowadzeniu od samotnej królowej i często czytałem o porażkach z tym związanych. Ale słuchajcie, czystym przypadkiem trafiłem na pewien sposób odłowu. Oczywiście można by je próbować wydobyć z suchych konarów drzew, gdzie często gniazdują, ale wiąże się to zawsze z dużym ryzykiem. U mnie wyglądało to tak. Hoduję i robię gniazda dla pszczoły murarki. Nie wiem, czy wiecie, jak to wygląda. Takie hotele dla owadów często widywane w parkach i głównie zasiedla je właśnie ta pszczoła i u mnie też to się dzieje. Ale do jednego z nawierconych patyków, wiertłem o ile pamiętam pięć milimetrów, przeniosły się właśnie te mrówki.
To znaczy sto procent pewności nie mam, bo królowej nie mogę tam zobaczyć, ale właśnie ten jeden kij był masowo oblegany. Dlatego go obserwowałem i widziałem wynoszone z niego poczwarki. Ogólnie sprawiał wrażenie, że właśnie w nim gniazduje ta kolonia. A że patyk nie był duży, to sporo mi to ułatwiło. Dodatkowym atutem jest to, że kolonia nie trafiła na siłę do przygotowanego przeze mnie gniazda czy probówki, tylko została w miejscu, które sama wybrała na odpowiednie, co moim zdaniem sporo zwiększa szanse powodzenia. I powiem wam, że to może być dobry sposób. Umieścić takie cudo w pobliżu ich występowania i po prostu czekać. Tylko miejsce powinno być dobrze nasłonecznione, bo z pierwszych obserwacji widzę, że te mrówki lubią suche i ciepłe miejsca. I te same warunki mam zamiar utrzymywać im w domu. Jak widzicie, ich formikarium na razie nie jest jakieś spektakularne. Użyłem takiego ścinka z drzewa, ponieważ to gatunek silnie dendrofilny, czyli lubiący bytować w drzewach i tu ma to im delikatnie to odwzorować. Jeszcze trochę zastanawiałem się nad delikatnym obsypaniem tego białym kwarcowym piaskiem i na początek to powinno wystarczyć. A jak przedstawiają się te pierwsze tygodnie? Na oko jest ich tam około czterdziestu sztuk, tak strzelam. I są to mega płochliwe mrówki. Nie wiem, czy w gnieździe też po puknięciu robi się taki raban jak u mesor, ale przy karmieniu białkiem, jak coś puknie w arenę, na przykład przy nagrywaniu, momentalnie robotnice chowają się w szczelinach kory. I zostanie może jedna przy zdobyczy. I po kilku minutach wracają. Zupełnie inaczej jest przy miodzie. Tu hałas jest im obojętny i gromadnie obstępują krople. Ta kolonia albo była wygłodniała, albo mają ogromne jak na swe rozmiary apetyt na miód. No i to by było na tyle, co na ich temat mogę powiedzieć tak z obserwacji, bo informacje dostępne w necie możecie sami poczytać. Ja tu postanowiłem mówić zwyczajnie to, co zaobserwuję u siebie. Jakby to wszystko potoczyło się dobrze, to zrobię dla nich gniazdo drewniane. I raczej podejmę się tego sam, bo chyba będę potrzebował czegoś z takimi małymi komorami i wąskimi korytarzami. Bo te mrówki muszą kochać ciasnotę. Ja doskonale wiem, jaki tam wierciłem otwór. Jak świecę do niego latarką, to on w trzech czwartych jest pusty, potem mrówki zrobiły przegrodę i na oko to bym powiedział, że jest tam może pięć robotnic. A gdzie jaja, poczwarki i w ogóle? Tymczasem przy posiłkach śmiało piętnaście dwadzieścia osobników grasuje po arenie. Zazwyczaj mrówki nie wychodzą całą kolonią jeść. To jeśli tam zostało drugie tyle, to nie wiem jakim cudem. Ale może one wychodzą wszystkie? Kto wie. Póki nie uda mi się ich przenieść do gniazda mojego, to się tego nie dowiem. A może wszystko to będzie wysiłek na marne, bo tam nie ma królowej? Zobaczymy. W miejscu, gdzie żyły, widziałem, że lubią wynosić poczwarki, żeby je wygrzać. Tu użyję lampy, by ogrzać punktowo arenę. Jak pojawi się potomstwo w tym miejscu, to już będzie jakiś dobry znak. Tymczasem trzymajcie kciuki i...
Do widzenia.